Cześć Stonersi!
Cześć.
Witamy Was kolejnego dnia w Pradze. Ja już zakładam okulary, bo oczywiście słońce świeci, pogoda się pojawiła wspaniała.
Cały dzień tak ma być, także mamy dzisiaj dużo, dużo, dużo do chodzenia, do jedzenia, do palenia, do życia.
Tak, będziemy korzystać z tych uroków. W Pradze super jest to, że gdzie się nie pójdzie, po prostu pięknie pachnie.
Tak, tak, a jedyna, jedyna, <laughs> jedyna knajpa, z której źle pachniało, to była knajpa wegańska i tam waliło takimi już wygotowanymi warzywami.
Jedzeniem. Taką stołówą.
Tak, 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 z taką szkolną stołówą, a tak to wszędzie pachnie pięknie grillem, wędzeniem.
No, teraz idziemy na śniadanie i pachnie wszędzie takimi, wiecie, kiełbaskami, śniadankiem, smażonym jajeczkiem.
Mm.
Mm.
No, aż burczy w brzuchu.
Już głodna jestem. Ale to pysznie pachnie i wygląda.
No, wygląda bardzo dobrze.
Pycha.
No, bardzo dobre.
Było przepysznie i w ogóle śmiesznie, bo zamawialiśmy frankfurterki i jajka po benedyktyńsku, ale pani chyba nie dosłyszała, bo tam było bardzo głośno i nie, nie usłyszała tych frankfurterek i dostaliśmy same jajka.
Tak. I bardzo dobrze.
I bardzo dobrze, bo nam to wystarczyło.
Tak. Już się najedliśmy, a w ogóle te jajka po benedyktyńsku były super zrobione, bo to była dekonstrukcja.
Były przepyszne.
Tak. I takie sycące.
Także bardzo polecamy. I ten boczuś tam był przepyszny, herbatka bardzo dobra.
Mhm.
Jeszcze musimy tam na coś wrócić. Dziś w ogóle się dużo dzieje, nie wiem, czy słychać, ale możliwe, że słychać.
Tak. Praga jest przykorkowana.
Jest mega głośno. I to chyba ze względu na to, że jest pierwszego września i chyba rocznica wybuchu wojny, prawda?
Tak, tak, no te syreny to na pewno. Ruch to nie wiem, pewnie dlatego, że dzieci wróciły do szkół.
No, pierwszego września, no to też dlatego pewnie, bo tych dzieci jest też dzisiaj pełno wszędzie.
Tak.
Kawki, herbatki, lody, trdelniki.
Wyskakują zza rogu.
<laughs> I my też idziemy na trdelniki. W końcu dojdziemy tam do tego Kajetana, no.
Tak. W końcu jesteśmy dziećmi.
Idziemy do Kajetana, co prawda, ale właśnie mijamy trdelniki, które są przepyszne, jak zawsze ruch.
No. Ja się nie dziwię.
I no i tam też chyba mi się wydaje, że wrócimy tam jeszcze zjeść teraz na tym wyjeździe też. Ale dzisiaj chcę Kajetana sprawdzić.
Sprawdzamy Kajetana. Czy to porządny człowiek?
Wodę masz.
Wodę mam, tak. Nie jest to biom, nie jest to biomarket.
A jak zwracali ci uwagę na maseczkę? No właśnie, no.
Nie, tam pani w ogóle, pani ekspedientka, która była, słuchaj, przy kasie, nie miała na sobie w ogóle maski, a kilka osób w sklepie tak samo, więc wydaje mi się, że Czesi już się zorientowali, co tu jest grane.
Tak, w ogóle naprawdę to, co się u nas słyszy w telewizji podobno, nie wiem, bo my właśnie nie oglądamy, ale jesteśmy tu w Czechach i nagle okazuje się, że ludzie się dziwią.
Czesi już wiedzą.
Po pierwsze, jak my tutaj dotarliśmy, bo przecież zamknięte, bo nie można. Jak to my się rozbijamy po knajpach, no bo przecież nie można, bo coś tam, jakieś znowu testy R P G trzeba robić.
Tak. No ale, ale wczoraj przecież było, że do knajpy w Czechach nie wejdziesz bez certyfikatu keczupowego, a jakby nie było, weszliśmy wszędzie chyba, nie?
No, wejdziesz wszędzie, jakby nikt o nic nie pyta w ogóle, nie?
No, także nie jest normalna atmosfera, wiecie.
Telewizja sobie, życie sobie.
Ja uzależniona od książek, muszę to nagrać. Zobaczcie, jaka piękna księgarnia, antykwariat. I po angielsku mają książki. Może coś kupimy któregoś razu.
Możemy jutro przyjść tutaj, jak będziemy szli na trdelnika.
No, ale piękne miejsce.
<laughs> No jest super.
I znowu antykwariat. Po prostu raj. Kajetan, szykuj się.
Idziemy po ciebie. Po twoje trdelniki.
Czujemy, jak to już pachnie. Mm.
Mm. Ja jestem rozbity.
Ja nie wiem, bo mnie kusi ten ze słonym karmelem i waniliowymi lodami.
Nie wiem, ja bym dżem śliwkowy wziął i ten karmel, kurde.
Ale do słonego karmelu i wanilii mi śliwki, chociaż śliwka też pasuje.
Ja nie wiem, ja już jestem e, trafiony. A mi to chodzi jeszcze po nie.
No.
Dobra, ja dzisiaj wezmę ten apple strudel.
Ja wezmę chyba sobie ten ze słonym karmelem, waniliową zmroziną i kurde, kusi mnie, żeby wziąć czekoladę do tego na przykład.
Mhm. To ja sobie wezmę z czekoladą, karmelem i, śliwk i śliwkowym. Będzie taki, wiesz, ale peanut butter and jelly. Ja wiem, dlaczego y, użytkownicy konopi mogą mieć problemy z podejmowaniem decyzji na tych testach, bo przestańcie im pokazywać jedzenie, dobrze? To nie będą mieli tych problemów.
No dobra, decyzja.
Ja biorę dzisiaj apple strudel, jutro tu przyjdę, wezmę wszystko.
U mnie padło w końcu na lody waniliowe i słony karmel.
A ja mam jabłkowy strudel i walczę, żeby mi śmietana nie spadła.
Mm.
I co?
One są lepsze niż tamte chyba.
Tak? Ja jeszcze nie dotarłem do trdelnika.
Ty masz tam takie jabłuszko jeszcze w ogóle.
Mhm. No, sam trdelnik lepszy.
Mm.
Mm.
Lody wiadomo, są takie z maszyny. Mogły być lepsze, ale sam trdelnik.
Samo ciasto lepsze zdecydowanie.
No.
Ale miejscówka.
No, pięknie tu jest.
Nadal most jest piękny.
No, to jest przepięknie.
Łapiemy fajne miejscówki do palenia.
No, tu jest super.
Klasyczny murek.
Ale z jakim widokiem za to?
No. Nie no, tu jest cudownie. Ja się zakochałem w Pradze.
Jeśli się zastanawiacie, co się stało z Ridge'em z Mody na sukces, wyprowadził się do Pragi.
Zaraz wam pokażemy, jak niepewny jest zawód aktora.
Raz jesteś gwiazdą, a raz głową na perukę. Idziemy teraz na kolację, właściwie na taką obiado-kolację bardziej.
Tak, i to jest prawie godzina drogi z naszego Airbnb, więc po drodze zahaczymy o jeden z naszych ulubionych parków.
Tak, tam chyba pierwszy, na pierwszym wyjeździe w Pradze paliliśmy gibonki, nie?
Tak. Mhm.
No właśnie. Tam jest pięknie, w ogóle ta okolica jest piękna. Zresztą tu się gdzie nie spojrzy, to jest pięknie, naprawdę.
No, nie można oderwać wzroku. Te kamieniczki są takie piękne i parczki, wszystko.
Daleko mamy w ogóle jeszcze?
A dziesięć minut do tego parku.
Udało nam się zaliczyć przystanek w takim fajnym parczku na jointa.
I w tym parku jeszcze nie paliliśmy.
Nie?
Nie, w tym jeszcze nie.
O, no i pięknie. Tam się nie dało, bo tam co chwilę ktoś siadał i odpalał fajkę. A my akurat nie lubimy zapachu fajek, więc nie zadzwoniliśmy po policję, tylko po prostu poszliśmy sobie dalej, jak normalni ludzie. I palimy swoje.
Tak, i mamy nadzieję, że dzisiaj w tej restauracji zjemy na deser knedliczki.
Tam nie zjemy raczej knedliczków. To nie jest, to nie jest ta z knedliczkami, nie.
To nie jest ta z knedliczkami? My to jesteśmy gagatki, słuchajcie.
No, ananasy, że tak sobie gastronomicznie zażartuję.
<laughs> Tak, przeszliśmy czterdzieści minut przez całe miasto. Usiedliśmy w parczku na jointa. No i tak od słowa do słowa stwierdziliśmy, że mm, wrócimy jednak kolejne czterdzieści minut zupełnie w inne miejsce, w centrum, właściwie tam, gdzie dotarlibyśmy w dziesięć minut z poprzedniej lokalizacji, bo jednak zjemy co innego dzisiaj.
Ale to tylko dowód na to, że po paleniu człowiek myśli.
Tak, myśli podejmuje przemyślane decyzje.
Właśnie, przecież myśmy rozważyli za i przeciw.
Tak, poza tym mieliśmy na to ochotę już dużo, dużo wcześniej.
Tak.
Właściwie nam to chodziło po głowie już od ostatniej wizyty w Poznaniu. W związku z tym, no, trzeba po prostu ziścić te marzenia.
No.
Marzenia należy spełniać, a nie tylko sobie marzyć, prawda?
Ambitnie. Prawda.
I po to tu jesteśmy właśnie. Słuchajcie, no dotarliśmy już na miejsce i znowu przypał.
<laughs>
Bo przychodzimy, a tu w ogóle ludzie jacyś wyszykowani jak na galę oscarową. Jakiś gość z kamerą, z aparatem, chodzą, robią zdjęcia, kamerują normalnie.
A ja we flaneli.
A my, wiecie, tak bardzo na luzie dzisiaj, nie? No i, yy, i teraz nie wiemy, czy się przebrać, odstrzelić i po prostu iść tam na tę kolację, jak już planowaliśmy, bo to jest podobno świetne miejsce.
I co to zrobić?
Nie wiem, no trzeba by było jeszcze coś zaplanować.
No dobra.
Dobra, idźmy do domu, ogarniamy po drodze, no, na spontanie, jak zawsze.
O, to ładnie.
No zobaczcie w tle, y, tam za nami, jak ludzie odstrzeleni, wszyscy jak na jakąś galę i po prostu, wiecie,
No.
A my w dżinsach.
Ale to może by była taka ekstrawagancja, jak ja bym we flaneli tam wszedł. Oni by powiedzieli, ła, to na pewno ktoś ważny.
Może, ale tam jest jakaś kolejka w ogóle. Ja chcę się dowiedzieć, co się tam dzieje.
Może do, za darmo jedzenie rozdają po prostu.
Udostępnijcie mi te informacje. Co tu się od Janie Pawla?
Ja nie wiem. Nagle jakiś spęd.
Ale dzwonią na jointa.
No właśnie, dobra, to idziemy, nieważne.
<laughs> To jest czas na nas. Nasze przygody w poszukiwaniu miejsca na kolację zakończyły się na razie wizytą na joincie.
<laughs> Trzy razy. Trzy razy zmienialiśmy już miejsce i teraz już chyba mamy ostateczną decyzję. Będziemy sobie podjadać.
Zobaczycie zaraz co.
Mm.
Mam nadzieję, że nie zmienimy zdania po drodze. Do tego miejsca mamy tym razem siedem minut, więc
Oby nie.
jest szansa, że będzie ok. Znaleźliśmy to <laughs> miejsce.
<laughs> W końcu, nie? Kurde, co to było za podróż.
Już, tak, już myśleliśmy, że nie uda nam się znaleźć, ale dotarliśmy, więc wbijamy.
Chodzimy.
Słuchajcie, uda nam się w końcu, na pewno nam się uda.
Na pewno nam się uda, w końcu tak.
Na ten moment jednak wzywają nas na jointa.
No, gwiazdy nam sprzyjają po prostu.
Po prostu. Okazało się, że są tak zabukowani, że na razie jest full i nie ma miejsca, ale znaleźli dla nas stolik na za jakieś pół godzinki, więc najemy się.
Tak. Co tam?
Patrzę, co tam policja robi za krzaczkiem.
Jakiś panów dwóch chyba spisują.
Mhm. No to teraz czuję się bezpiecznie.
Hmm.
I o to chodzi, słuchajcie, żeby policja zajmowała się
Rzeczami, którymi powinna się zajmować, czyli pilnowaniem porządku.
tak, żebyśmy my mogli w spokoju spalić sobie bąka przed kolacją.
Tak jest.
O, jaka pyszna.
Mmm, faktycznie.
No, smaczna.
Mm.
Najlepsza chyba z tego wszystkiego, nie?
No nie?
Mm.
Dobra, a tu jeszcze moje kary. Spoko. A kto to mi wyjada?
Bo to jest najlepsze z tego wszystkiego.
No to prawda.
No. Mm. Mm.
No to jest zdecydowanie najlepsze ze wszystkiego.
No i po kolacji.
No.
No i przyznam, że się trochę zawiedliśmy, kurczę. Albo my już mamy za wysokie wymagania po tym Sancho.
Trochę tak. No, czkawkę mam teraz.
No to ładnie.
Mam czkawkę.
<laughs> Rano ja, wieczorem ty. No jest równowaga.
Nie mogę się jej, ale bez kitu jest czterdzieści minut już, odkąd jej dostałem i nie mogę się jej pozbyć.
<laughs> Ja już nie mogę.
Ale mówię wam, że zapalimy i przejdzie.
No <laughs> pewnie tak będzie.
No.
Ale to wszystko przez tę knajpę, bo właśnie chciałam nagrać, że kurczę, chyba pierwszy raz taki zawód.
Niby wszystko spoko, ale właśnie tak trochę na dwie trzecie gwizdka.
No, dokładnie.
No.
No nie wiem, takie trochę niedoprawione to wszystko. Te pierożki z tym mięsem, to mięso takie ugniecione jakieś.
Taka zbita kula, nie? <laughs> No właśnie.
Nie? <laughs>
Nie mogę, kurde, mówić normalnie.
No i, no i nie wiem, najlepsze z tego wszystkiego to było iced tea. I ten twój... Yy,
To kary czerwone.
to curry, które nie było curry, tylko to było rozmokłym crispy chickenem w pomidorowej z kokosem.
A pomidorowej. <laughs>
No i, i taka historia.
No i tak, aż mnie zamroczyło to.
No i nas nie było nawet widać, jak to opowiadaliśmy, ale nie szkodzi. Niech e, widzowie nie widzą zawodów na naszej twarzy, bo...
Jak ktoś zobaczy zawód na naszej twarzy, to się domyśli wtedy, że jesteśmy copywriterami.
<laughs>
<laughs>
Czy ci czkawka przeszła?
A nie, nie.
<laughs>
<laughs> Widzisz. Chciałbym.
Ach, no nic, w każdym razie no jesteśmy zawiedzeni. Ja nie wiem, czy mnie mąż tak rozpieścił dobrze gotując, że ja już po prostu muszę iść do restauracji z, do restauracji z gwiazdką Michelin, żeby mi smakowało, czy o co chodzi, ale trzeba było gorzej gotować. Chociaż nie, nie gotuj gorzej.
Znaczy właśnie w ogóle nie wiem, nie wiem o co chodzi z tym gwiazdkami Michelin, bo to jest firma, która robi opony i ona przyznaje nagrody za to, że coś smakuje jak w domu z dobrze zrobionych <laughs> składników i trzeba tam wy, wywalić trochę więcej kasy. No, okej, no.
No, taki świat. Zatrzymaliśmy się nad rzeczką. Jest lekarstwo, zaraz czkawki nie będzie.
Ale ja już czuję, że przechodzi.
No bo to tak jest od razu.
No i przeszło.
Podczas jak gadaliśmy, to w ciągu tych kilku buchów od razu czkawka przeszła? Działa?
Ludzie zaczną, no działa, działa.
No. Dziękuję. Dobranoc.